Ile ma...
Nie wiem.
Ja idę umyć ręce. Dobra, to... Ej, gdzie tu jest łazienka na górze?
Stary, to się nagrywa. Tego czegoś to nie było. Nie śmiej się, bo to nieśmieszne.
Śmieszne.
To jest taki mój kolega. Możliwe, że widzieliście go w moich friendach na Robloxie. Dziękuję za 23 suby. On mi kazał mówić cały czas, a więc ja nie mogę nawet wziąć oddechu. No to jest słabo. Okej, dobra. Idziemy sobie po Power Cube'a. Tutaj jacyś się biją. Okej, ten typek jest agresywny. Pomyśli, że ja tu pójdę, bo pomyśli, że jestem głupi. Dobra, poczekajmy sobie tutaj na tego, bo... Proszę, chodź tu, chodź tu! Nie słyszysz?
Co?
Jaki głupi bo!
A nagrywasz?
Ja nie przeklinam wcale, widzowie. O ja! Ja! Co to jest? Co ja zrobiłem? Dobra, to tutaj... O ja! Lu, Rosa! Rosa kosa! Szyk, szyk. Nie!
Nawet dobry landing mam.
Co, dobra?
A ty nagrywasz?
No tak. Dobra, czekajcie, bo się trochę rozkojarzyłem, bo mój kolega gra w Fortnite'a. Mogę wam to pokazać po tej bitwie. Piszcie w komentarzach, gdzie on ląduje, bo ja wcale nie wiem. Zaraz wam pokażę, w jakim on jest miejscu. I pokażę wam, jakiego ma skilla. Zabił go bot. Żartuje jakiś player. Pizda jakiś gaming. Ja, pizda gamer. <laughs> Jak się nazywa pizda gamer? <laughs> Ujo, piór. Ja, 100 HP. Dobra, pokazuję wam, gdzie on jest. Jak się nazywa? Patrzcie, patrzcie. Czemu to się nie chce włączyć? Ja nie oglądam jakiegoś Netflixa, ludzie, ogarnijcie się.
<laughs> Ty dalej nagrywasz?
O, takie coś. On tutaj wylądował, ja nie wiem. Otwiera skrzynkę. To jest dobry lód? Ej, to jest dobry lód? Tak?
Ja nie wiem, on się nie odzywa. Dobra, pa widzowie.